No witam, witam. I co powiecie w sprawie tego, nie wiem jak to już nazwać. Nie mieszkanie, bo to jest ruina już. Nachrapali sobie pieniędzy, a to, że nagłośniłem, że jest nielegalny prąd i inne rzeczy, że wynajem sobie biorą 600 zł, nie licząc się z tym, co jest. Myśleli, że im się upieszy Bartkowi i Danielowi, a tu dupa. Nagłośniłem równo. No jaka dzisiaj jaka z ciekawości wszedłem zobaczyć, czy ktoś tam jeszcze mieszka, czy jest puste, czy ktoś wynajmuje tam jeszcze sobie. Jak zobaczyłem, to aż się pomodliłem, przeproszeniem. To jest przestroga dla tych ludzi, którzy biorą sobie wynajem bez umowy. A później tak wychodzi. Taka jest prawda, że nachrapią się więcej kasy, coś do czegoś macie wypierdalać, robią ruinę czy zapuszczony już dom, a oni się cieszą, że takiego debila sobie wyłapali, czy tam nie wiem kogo, że nachrapali sobie pieniędzy, a teraz rączki sobie umyli, jak Bartosz z Danielem, ale i tak nagłośnię jeszcze tą sprawę głębiej, żeby kurwa wiedzieli o tym, że tak się nie odpierdala. Jak już wynajem, to z umową i no i legalnie kurwa, a nie po cichu, po cichu kurwa. Bartuś jebany, z Danielem zajebanym kurwa. Wschodnia 56, mieszkanie 41, teraz kurwa ruina się zrobiła. Cwele zajebane, taka jest prawda, elo.